Zamknij oczy i weź głęboki oddech. Wdech i wydech. Pozwól, aby każda część Twojego ciała zaczęła się relaksować. Twoje ramiona są luźne. Twoja twarz odprężona. Z każdym oddechem czujesz, jak napięcie opuszcza Twoje ciało, a spokój wypełnia każdą komórkę. Wsłuchaj się w moje słowa i pozwól im prowadzić Cię ku spokojnemu, głębokiemu snu. W tej chwili jesteś bezpieczny, kochany i w pełnej harmonii z samym sobą.
Moje ciało jest spokojne, a umysł wolny od wszelkich zmartwień. Każdy oddech wprowadza mnie w stan głębokiego relaksu. Zasługuję na odpoczynek i spokojny sen. Z każdym wdechem czuję, jak spokój wypełnia całe moje ciało. Pozwalam sobie na pełne odprężenie i regenerację. Mój sen jest spokojny, a moje ciało nabiera sił. Każda chwila snu odnawia moją energię i wewnętrzny spokój. Jestem wdzięczny za ten czas na odpoczynek i regenerację. Każda komórka mojego ciała regeneruje się, gdy śpię. Budząc się rano, czuję się wypoczęty i pełen energii. Przyciągam do swojego życia obfitość i sukces.
Jestem gotowy, aby przyjąć wszelkie dobro, które oferuje mi wszechświat. Zasługuję na pomyślność i osiągam swoje cele z łatwością. Każde wyzwanie, które napotykam, wzmacnia mnie i prowadzi do sukcesu. Moje myśli są pozytywne, a moje działania przynoszą wspaniałe rezultaty. Wszystko, czego potrzebuję, aby odnieść sukces, znajduje się już we mnie. Przyciągam pozytywne możliwości i ludzi, którzy wspierają mój rozwój. Każdy dzień przynosi mi nowe szanse na sukces i szczęście. Jestem wdzięczny za obfitość, która stale płynie w moim życiu. Moje życie wypełnia pomyślność, radość i spełnienie. Moje ciało jest silne, zdrowe i pełne energii. Każda komórka mojego ciała działa w harmonii i pełnym zdrowiu. Z każdym oddechem odczuwam lekkość i zdrowie. Moje ciało ma niesamowitą zdolność do samouzdrawiania. Jestem wdzięczny za zdrowie, które mnie otacza i wypełnia. Każdego dnia czuję się coraz lepiej i bardziej żywotny. Dbam o swoje ciało i traktuję je z miłością i troską. Zdrowie i witalność są naturalnym stanem mojego ciała.
Jestem wdzięczny za zdrowie, które pozwala mi cieszyć się życiem. Moje ciało, umysł i duch są w doskonałej równowadze.
Poczuj, jak te afirmacje przenikają do każdej części Twojego jestestwa. Twoje ciało regeneruje się. Twój umysł jest spokojny, a Twoja dusza wypełniona radością i wdzięcznością. Zasypiaj spokojnie, wiedząc, że jesteś na drodze do zdrowia, pomyślności i harmonii. Jesteś bezpieczny, kochany i w pełni akceptowany. Dobranoc.